Dobra, dostał. I Depressed TikTok Girl. Co?
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i dzisiaj, moi drodzy, gramy w Happy Wheels. Jak oglądacie ten film, to najprawdopodobniej jest troszkę później niż zazwyczaj, <gasps> ponieważ później byłem w domu, albo może inaczej, później byłem w stanie coś nagrać, więc siema, tutaj ja, hejo, jest kamerka i będzie najprawdopodobniej teraz przez już dłuższy czas, ponieważ tak. I dzisiaj będziemy grali w najbrutalniejsze mapki. Ostatnio były zbanowane, ale teraz będą brutalne mapki. W sumie, kurczę, to jest strasznie podobne, aczkolwiek nie do końca. Jest inny tytuł, więc przychodź tutaj, rób wyświetlenia, łapkę w górę zostaw taką i Brutal Wheels dwa. Co to jest Brutal Wheels dwa? Brutal Wheels dwa, sprawdzanko. Sprawdzanko, robię salto, obiecuję wam, że zrobię salto. Nie robię więcej salt. Yy, siemanko, witam w Brutal Wheels dwa. Nie róbcie salt w Brutal Wheels dwa. Żyję. Nie żyję. Dobra, ale na szczęście, na szczęście ja już znam tutaj e, wszystkie sposoby na uniknięcie tego. <laughs> Oprócz tego jednego. E, wystarczy zrobić tutaj takie salciwko. Jebane lebende. Nowe słowo, jebane lebende. E, to nie jest podzielone słowo, żeby nie było. Dobra. Aj! Gówno. Dobrze, dobrze. Zdarza się najlepszym czasami przegrać, aczkolwiek ja, jako że jestem lepszy niż najlepszy, robię tak. Pomyślmy, gdzie jest błąd. Przeanalizujmy to wszyscy. Muszę zrobić obrót, ale nie mogę umrzeć. O, dojechałem. Dawaj, czołgaj się. I może muszę dodać dźwięk wyścigówki do tego, żeby wyszło. Nie. Dobra, no to może jak nie wyścigówka, to co? Motor. Tak, to... Nie. Ostatnia próba przed tym, jak rozwalę komputer. Uwaga, sprawdzanko, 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 sprawdzanko! Nara. Brutal Bottle Run. Poka mi tego Brutal Bottle Runa. Założę się, że zrobię to za pierwszym razem. Oczywiście za pierwszym miałem na myśli, mówiąc za drugim. Bo nie spodziewałem się tego, aczkolwiek jest to banalniaście proste. Co jest? Zcheatowana mapa, zbugowana. I teraz. W dupę jeża, jeżo zwierza, jak ten dzieciak się steleportował tutaj? To trzeba na spokojnie. Okej, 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 widzę to, widzę to. Oczami duszy, oczami duszy widzę to. Widzimy to, widzicie to? Ja to widzę. Dobra, to jest już uspokojony wyścig zrobiony. Wow, you made it. Na, tam, na, tam to rest. Okej. Brutality. Okej. Biorę Segwaya.
Ale że co? Czekaj, to wygląda jak gówno. O, you get destroyed. Okej, to jakaś nowa, chyba nowy rodzaj asteroidy. Destroyed. Okej, sprawdźmy sobie Brutal Level Part jeden. So short and easy, easy, but that's all what I have. Jak to? O, wygląda ładnie. Dzień dobry. O mój Boże, zabiłeś człowieka. O mój Boże. Tu jest siekiera. Może tym panem mam zagrać? A! Nie atakuj mnie. Dobrze. Co tu się dzieje? Ktoś zabił tego pana mieczem. I jakiegoś pana tutaj, nie wiem, wciągnęło do wentylacji. I tutaj jakiś pan leży. I... O mój Boże, spadłeś na siekierę. Na topór bardziej. Dobrze, musimy go przeskoczyć. Yep! Superowo. I teraz co jest problemem? Aha, nic nie jest problemem. Proszę mnie puścić. Proszę mnie puścić, słyszycie? Nie, ale no... Brutal and impossible. Impossible. Ale no Jezu, jakbyś mi powiedział, czym mam ukończyć, to byłoby mi łatwiej, a tak to będę musiał zgadywać. Idiom to. A i było blisko. Jeżeli to jest brutal and impossible, to ja jestem Grzegorzu... Grzegorzolasty. Patrzcie tak o. Elo, dzięki. Brutal Revenge, dobra. I don't mean to call you out, ale co? You are shot up by an ex-prisoner who thinks you ratted him out, but you didn't. And now you have to get revenge quickly. <laughs> Okej. Ale że co? Czekajcie, bo ja się wyłączyłem na moment. Ja żyję, wciąż żyję. Żyję, luzik. Is that him? O co wam chodzi? Remember me? No właśnie, kurwa nie, gościu. Wyobraź sobie, że cię nie kojarzę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Brutality one. Sit back and watch the action, okej? Okej. No Jezu, o Jezu. Ale on żyje, nie? On żyje jeszcze? To już? To tyle? To ja się rozsiadłem wygodnie w krześle tylko po to, żeby zobaczyć siedem sekund jakiejś taniej rozrywki. Część, w której ten kibel spadł, był najciekawszy. Najciekawsza ta część. Brutal Sword Throw. No dobra, oby było. Toxic Fortnite Kid. Pyk! I teraz... A ja już chyba coś takiego grałem. Straciłem ręce obie. Dobra, zerknijmy w takim razie. Idealnie trafiłem w She Eated Your House. Dobra, zjadła mi dom, musimy się jej pozbyć. Moja ex, musimy się jej pozbyć. He stole your toilet paper. Musimy się go pozbyć. Your bully. O nie. Tego to się musimy pozbyć. He didn't give you Segway on Christmas. O ty! Opa! Dobra. Za brak Segwaya na święta, to masz! Nie trafiłem. Aha, zacięło się, super. Yy, masz! Dobra, dostał. I Depressed TikTok Girl.
Co? TikTok ma jakąś tutaj chyba kontrolę nad tą grą i nad, nie wiem, nad tymi dziewczyn-, nad tą dziewczynką i nad tym chłopcem. No nie da się ich trafić. Miecz przeleciał. Idealnie, ale nie za drugim razem. Nie za drugim razem. Potem, sorry, nie ma ratunku. Brutal Car Crash. Dobrze. Wow, patrzcie na mój samochód, jest taki kozacki. Wow. Straciłem obie ręce w wypadku samochodowym. Nie, tylko nie to i przygniótł mnie samochód. Ale na szczęście mogę sobie teraz lepas sprzedać sam. Albo na przykład zwalić jakąś półkę, yy, albo... Dobra, trochę tego jest, ale teraz już nie będę brał po kolei, bo te levele, które są po kolei i mają po jedną, dwie gwiazdki, to są jakieś gówniane. Więc weźmy sobie Brutal Sword Throw jako drugi raz. Okej. Shop. You should know the drill with this guy by now. Okej, czyli że to Justin Bieber, haha beczko. Ja! No nie da się trafić tymi kataniarami. Łap! Chyba trafię. Mhm. Dobra, dostał dziecioch. I teraz idealny strzał świętego Mikołaja, który wpada na stupid teachera who gave too much homework with ridiculous deadlines. I teraz w real parentsów trafiłem. Super. Aha, fajnie wiedzieć. Ja się drapię w głowę, a tutaj trzeba było złapać. Fajnie. Czemu zwyciężyłem? O! Der mit Tischen wirft. Ciekawe, co to znaczy, mam nadzieję, że nic złego nie powiedziałem. Brutal Course jeden kropka exe. Okej. Accelerated! Dobra, okej. Muszę to zrobić na pełnej w takim razie. A, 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 a. I co? Śmieciowy meteorycie, myślałeś, że mnie złapiesz? Well done. Proste, gościu. I butelkowy run. Easy, easy, easy. Easy, easy, easy. Easy, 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 easy. Brutal Deaths. Okej. Gówno. Brutal Wheels. Ja wciąż żyję jak coś. To jest po prostu moja pozycja kolarska. Już nie żyję. Co za gówno. Brutal Waste Release albo Brutal Death One. O, o, o! Nie, uciekajcie! Nie, no okej. A czy ja mogę coś zrobić? Brutal Death One. Continue, okej. Murder. Aha, czyli to jest takie top dumb ways to die. Jezus Maria. Murderer, klik. Ale to wychodzi, że ja jestem mordercą. Murder, bo ja mam ich mordować. To bardziej jak z piły jakieś wygląda. Damn. Ale nogi przynajmniej ci żyją. A, już tak średnio. A to co się stanie? <laughs> Zgadujcie. Zgniata ją troszkę. Troszkę ją zgniata. Okej, rozumiem. Murder click. Jezus. Sobie wyobrażam, jak to musi boleć. Jak tak cię na przykład coś powoli składa. I, i wszystkie wasze ścięgna, wszystkie wasze mięśnie. Ojej, murder. Aha, to chyba chodzi o mnie.
<laughs> Okej. Dobra, mamy czas na jeszcze dwie mapki, więc yy, wziąłbym... A czekajcie, może ja we- wezmę rating tutaj dam na najwyższy. Brutal Weapon Fight, no i proste, że tak. Nie! O! Okej, okay, żyję. O, chodźcie, chodźcie. No chodź, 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 chodź. What the fuck was that? Dobra, teraz zrzucę w nich. Won! Ja żyję! Już nie. I Brutal Fatality. Okej, pokażcie mi. Finish them. O! Jazda! To sześć sekund to było najdłuższe sześć sekund w moim życiu, bo przez lagi to trwało troszkę dłużej, mam wrażenie. No dobrze, ale te dwie mapki jednak były troszkę yy, krótsze niż się spodziewałem, więc jeszcze Brutal Ball Throw nam został. O, jaki ładny. Co się stało z moim komputerem ostatnio, że ja mam przy wszystkich mapkach jakieś kurde F P S-y ujemne? Nie da się tak grać. Jestem pewny, że na początku tak nie było nigdy w życiu. Mapka się wydawała ciekawa, ale coś mój komputer chyba powoli potrzebuje wsparcia, jeżeli chodzi o jego zawartość. Będę musiał zrobić tutaj usuwanko. Brutalest Labirynt. Ok, czyli Labirynt to jest ostatnia mapka, w jaką dzisiaj gramy. Now choose your way. Dobra, pójdę dalej. Ok, czyli w zasadzie tutaj mamy dwa jakieś przejścia i jedno z tych przejść jest bardzo złe. Jeżeli tam wejdziemy, to umrzemy. Hmm. Dobra, tym razem to musi być drugie. Wcześniej pierwsze mnie zabiło. Ale tym razem... Środek? Boże, jestem geniuszem. A teraz przeskakujemy. Żyjemy! Dobrze, dobrze. Teraz tylko wskoczyć tutaj na spokojniaka. Spokojnie. I rozpęd. Okej, okej. Okej. Teraz nie dostać w baniaka tutaj. Superowo, na spokojnie. Wow! Wow! I udało się przejść za drugim razem, więc to jest wyczyn godny pochwały, więc pochwalcie mnie. A ja, moi kochani, zmykam, ale jak to oglądacie, to pamiętajcie, jutro będzie streamek. Będzie fajny streamek, specjalny streamek. Yy, jeszcze nie wiem, w co będziemy grać, ale w sumie możemy pograć w Happy Wheels, chyba jakieś. Wymyślimy, co zrobimy, ale chyba będziemy grać w Happy Wheels, dlatego ja uciekam. Pa.